Witam Was, tu Gracz Niedzielny 1, a to jest czwarta część z serii Pograjmy w Alan Wake. No i zaczynamy na ostro, ostro, ostro. Od razu na dzień dobry zastrzelimy dwóch przeciwników. Dobra, mamy ich z głowy. Kontynuujemy naszą podróż na stację benzynową. Przedzieramy się przez las i co chwila napotykamy na nowe przeszkody. To widzę, doszliśmy do jakiejś nowej lokacji. Nie wiem, kolejny tartak. Cóż tu jest napisane? Tak, wygląda na to, że jest to kolejny tartak. Znowu jakieś ślady fluorescencyjnej farby na tym pniaku. O, strzałka, która kieruje nas na drabinę. No cóż, spróbujmy się wspiąć. Tam widzę jakiś domek jest. Po lewej w górze. Tu nic nie ma. No nic, idźmy do tego domku.
Taken. They're taken.
Jakaś stara szopa.
No, chyba wejść się nam do niej nie uda. Ciekawe, co jest w środku. O, jest dziura, dobrze. Kolejny rysunek. Skrzynia. Dobra, znaleźliśmy baterie litowe. Strasznie stresujące jest podążanie w tej ciemności. Nigdy człowiek się nie może spodziewać, z czym się spotka, a właściwie z kim się spotka. No nic, idźmy do dalszej części tego tartaku. Tu się nie przedostaniemy. O, strzałka.
The staircase was broken. I had to make my way up some other way.
Dobra, tutaj mamy kolejną skrzynkę. Pyk, pyk, pyk. Tu jest jakieś urządzenie. O, termos. Super.
Rozglądajmy się dokładnie.
With all this forestry equipment around, there had to be something I could use to reach the top.
Może coś ciekawego. Może coś ciekawego znajdziemy. Na razie jest spokojnie i cicho, ale... No tak, długo nie było zbyt spokojnie. Jest flary gości. Aha, jeszcze jeden. O tak. Rzuca się kierami. No to mamy go z głowy. Tu jest jakiś generator. Uruchommy go. Dobra, zaskoczył. Aha, i to jest zasilanie pewnie do tego urządzenia. Dobra, zajrzymy się jeszcze w tej szopie. Troszkę zdrowia podładujemy. Chociaż nie, było na maksa. O, jak ja kocham takie zaułki. Jest kolejna strona maszynopisu. Przeczytajmy ją sobie.
I heard them before I saw them, swooping down from the sky and screeching as they came. I spun around just as the cloud was upon me. For an instant, I stared into 100 dead eyes, black pearls glittering in the darkness. I raised the flashlight and the swarm exploded like fireworks. Feathers burned, turned into ash. I couldn't hear my scream above theirs.
Straszne. Oj, mamy strzelbę.
A spróbujemy przytyknąć światło? Nie, nie udało się. Dobra, musimy iść do tego ustrojstwa. Tu się jeszcze troszkę rozejrzymy. No dobra, coś musimy z tym zrobić. To jest jakaś chyba specjalna wyciągarka. A, transport. Transportujemy kłody drewna. Dobra, to sobie przesuniemy między te dwie pryzmy. I będziemy mogli sobie przejść. Mhm. Chłopsz. O, tam coś błyszczy.
Aha. Amunicja do strzelby, radio.
Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside for a spell and breathe in deep. The weather is absolutely still. The sky is crystal clear. It's like the forest is quietly breathing along with you. As you listeners <laughs> know, I'm a night owl, and it's on nights like this I wish I wasn't cooped up in the studio. Makes an old man like me wish I could just roam wild. But here I am, and who'd keep you company all night long if I weren't? It looks like I'm not the only one staying up late. Caller, you're on the air.
Hey, Pat, it's Maurice Horton.
Hello, Maurice. What are you up to?
Well, I was just taking Toby on his walkies.
Oh, isn't it beautiful out there?
Sure, but Pat, the reason I called is that Toby heard something rustling in the undergrowth and took off after it, and I couldn't find him. <laughs> Sure, Toby loves rabbits.
Probably a rabbit. Well, sure.
Anyway, I figured that, you know, if anyone runs into Toby, they could grab him. My number's on his collar.
And Toby's a friendly dog?
<laughs> Oh, Toby loves people. Usually he comes back, but we were pretty far from home, and it sounds like he went pretty wild there. Great dog, but he's just too dumb for his own good.
<laughs> Well, Maurice, it's out there now. Hope Toby comes home soon.
Yeah, thanks, Pat.
You have a good night now.
No, bardzo ciekawa audycja. Chodźmy dalej. No, tam jest jakaś strzałka. O, dobra. Flary. Mhm.
No nic. O, jest kolejna strona maszynownictwa.
At first I kept finding the pages as if by accident.
Przeczytajmy ją sobie.
The book I couldn't remember was either a terrible and true prophecy or an act of creation that had rewritten the world. I began to hunt the pages feverishly, for they held the answer to the mystery. With it, I could save myself. With it, I could save Alice. The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness.
No. Już widać światło stacji benzynowej.
Paul makes the best dogs in the state.
O kurde.
Belly Burster is the best with no Monster Dog is second best.
Z takiego znowu słyszę. O, termos.
The famous dog is...
Zamknij się! O kurde, już tam widzę, leci jakiś. Aha, młoteczkiem. Najgorzej, jak mi się ta latarka wyczerpie, kurde. No to już po mnie. Ojej. No dobra, musimy wszystko powtórzyć od początku. Termos.
The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness.
Paul makes the best dogs in the state. Belly Burster is the best with no contest. Monster Dog is second best. The famous dog is...
Przestał się wydzierać ten staki. No znowu mamy ich, tym razem z wszystkich stron. Ja cię kręcę. A. Kurde, już nie wiem, na którego świecić.
Znowu mi się wyczerpała bateria w latarce. Ojej. Ojej. Unik. O! O, ładnie. Sorry za te powtórzenia, ale walka z przeciwnikami cały czas mi nie wychodzi. Wolę zdecydowanie eksplorować okolice niż z nimi walczyć. No jeszcze nie mogę ich opanować. Może sobie za wysoki poziom trudności wybrałem. No gram na normalnym, co prawda, no
The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness.
Paul makes the best.
ale może powinienem wybrać łatwy.
Belly Burster is the best with no contest. Monster Dog is second best. The famous dog is third.
No ładnie. Za blisko ich do siebie dopuszczam. Zamiast ich kontrolować tym strumieniem światła. Ach. Już czułem ten podmuch młota siekiery na plecach. <laughs> No. Alan, broń się. Proszę cię. Ojej. Znowu powtórka z rozrywki. Wszystko musimy zebrać. Cyk. Cyk. Przeładowane.
A, nawiasem mówiąc, mało sympatycznie ten las w nocy wygląda. Natomiast widok nad tym jeziorem w ciągu dnia był piękny, tam gdzie przyjechaliśmy z małżonką.
The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness.
Paul makes the best dogs in the state. Belly Burster is the best with no contest. Monster Dog is second best. The famous dog is third.
Staki, zamknij się. Sorry, że tak się kręcę, ale chyba się zgubiłem. No. Zgubiłem orientację w terenie. Właściwie to sam już nie wiem, czego szukam. Aha, no szczęścia. No dobra. Z flary ich załatwiłem. Uruchomę generator. No dobrze, mamy bezpieczny snop światła. Aha, znowu atmosfera zaczyna się zagęszczać. Oczywiście musieli czymś we mnie rzucić. No dobra. Słuchajcie, to chyba będzie na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeszcze podejmę próbę tutaj, żeby przejść kolejnych przeciwników. Jeśli mi to się nie uda, to zakończę po prostu odcinek. I w następnym będę próbował... Wow.
No tak, zdecydowanie tak. Chyba będę musiał zakończyć odcinek. W następnym będę próbował szczęścia. Pokonać przeciwników. No i oczywiście musimy dojść do stacji benzynowej, idąc przez las. No i zobaczymy, co się stanie, czy spotkamy się z Karlem Stackiem. Okej, dobra, dzięki, cześć, do widzenia.